Sutra Szóstego Patriarchy Zen. Rozdział trzeci. Rozwianie wątpliwości. Pewnego dnia prefekt Wei zwołał wielkie zgromadzenie razem z mistrzem w celu spożycia bezmięsnego posiłku. Przy końcu posiłku prefekt poprosił mistrza o zajęcie tronu i razem z urzędnikami państwowymi, uczonymi oraz ludźmi świeckimi z szacunkiem zwrócił się do niego, mówiąc: Słyszeliśmy, jak objaśniałeś doktrynę, która w istocie nie może być pomyślana ani ujęta w słowa. Wciąż jeszcze mamy nieco pomniejszych wątpliwości i chcielibyśmy, abyś w swoim wielkim współczuciu zechciał je nam szczegółowo wyjaśnić. Mistrz odpowiedział: Jeżeli macie jakieś wątpliwości, zapytajcie po prostu, a ja od razu wyjaśnię. Pan Wei powiedział wówczas: Czyż to, co objaśniałeś, nie jest doktryną wielkiego mistrza Bodhidharmy? Tak, powiedział mistrz. Słyszałem, powiedział prefekt, że kiedy Bodhidharma po raz pierwszy zaczął nawracać cesarza Wu z Liang, cesarz zapytał go, mówiąc: Przez całe moje życie budowałem świątynię, pomagałem mnichom, udzielałem im datków i żywiłem ich. Jaką cnotę zasługi zyskałem? Bodhidharma odpowiedział: W rzeczywistości nie ma żadnej cnoty zasługi. Nie rozumiem jeszcze tej zasady i chciałbym, abyś mógł mi ją wyjaśnić. Mistrz odpowiedział: Oczywiście, że nie ma żadnej cnoty zasługi. Nie wątp w słowa starego mędrca. Umysł cesarza Wu był niewłaściwie nakierowany. Nie rozumiał on prawdziwej doktryny. Budować świątynie, wspomagać mnichów, udzielać datków i przygotowywać bezmięsne posiłki zwane jest poszukiwaniem dobrego losu, a nie powinno się mylić dobrego losu z cnotą zasługi. W Dharmakai cnota zasługi nie polega na pracy dla dobrego losu. Mistrz mówił dalej. Urzeczywistnienie swej natury jest zasługą, bycie zrównoważonym jest cnotą. Kiedy nie ma zahamowań w strumieniu myśli, kiedy stale urzeczywistniacie pierwotną naturę, kiedy robicie to prawdziwie, rzeczywiście i głęboko, jest to zwane cnotą zasługi. Zasługą jest wewnętrzna pokora umysłu, cnotą szlachetne postępowanie. Posiadanie własnej natury jako pewnej podstawy dziesięciu tysięcy dharm jest zasługą. Cnotą jest, gdy umysł w swej pełni nie czepia się myśli. Nieodchodzenie od swojej własnej natury jest zasługą. Reagowanie na okoliczności bez przywiązywania się jest cnotą. Jeżeli pragniesz mieć cnotę zasługi w zgodzie z Dharmakają, musisz jedynie postępować za tą metodą. Jest to bowiem prawdziwa cnota zasługi. Jeżeli ktoś praktykuje cnotę zasługi, to nie ma on nigdy uwłaczających myśli, ale zawsze działa z szacunkiem dla wszystkiego. Umysł zawsze poniżający innych nie jest wolny od egotyzmu. Oczywiście oznacza to bycie bez zasługi. Jeżeli czyjaś własna natura jest podległa ułudzie i nie jest urzeczywistniona, jest to oczywiście bycie pozbawionym cnoty, ponieważ jest faktem, że ego samo z siebie jest z natury wyniosłe. Zawsze patrzy ono na wszystko z góry.
Dlatego, uczeni i szlachetni słuchacze, kiedy myśli przepływają bez zahamowania, jest to zasługa. Kiedy umysł działa w równowadze, jest to cnota. Dyscyplina własnej natury jest zasługą. Dyscyplina czyjegoś własnego ciała jest cnotą. Aby posiąść cnotę, zasługi musicie wejrzeć w swoją własną naturę. Nie osiągniecie jej poprzez dobroczynność dla mnichów. Dlatego dobry los różni się od cnoty zasługi. Cesarz Wu nie rozumiał prawdziwej zasady, a tym, który się mylił, nie był nasz mistrz patriarcha. Prefekt ponownie zapytał, mówiąc: często spotykam mnichów i osoby świeckie, którzy recytują Amitabha, chcąc narodzić się w zachodnim raju. Wasza czcigodność mógłby to omówić? Czy można się tam narodzić, czy też nie? Chciałbym, abyś rozwiał moje wątpliwości. Mistrz powiedział: Panie prefekcie, posłuchaj proszę uważnie tego, co mam ci do powiedzenia. W mieście Sravasti Buddha wypowiedział sutrę, która dawała wskazania odnoszące się do zachodniego raju i czyniła jasnym to, że podróż tam nie jest sprawą odległości. Z dosłownego punktu widzenia mówi się, że jest on oddalony o dziesięć wan i osiem tysięcy li, ale w istocie odnosi się to do dziesięciu rodzajów zła oraz ośmiu złudzeń wewnątrz nas. I to jest tym, co rozumiane jest poprzez mówienie o tym jako o odległości. Może to być nazwane odległym z powodu czyichś płytkich korzeni. Może to być nazwane bliskim z powodu czyjegoś wzniosłego rozumienia. Chociaż istnieją te dwa rodzaje ludzi, nie ma dwóch rodzajów dharm. Ludzie różnią się w czasie pomiędzy ułudą a przebudzeniem, ponieważ istnieje powolność i szybkość w osiąganiu. Ludzie pogrążeni w ułudzie odwołują się do imienia Amitabhy, poszukując narodzenia się tam, w zachodnim raju, ale osoba przebudzona sama ucisza umysł. Dlatego Buddha mówi: kiedy czyjś umysł stał się cichy, wówczas jest tam spokój stanu Buddy. Panie prefekcie, jakaś osoba może znajdować się na wschodzie, ale jeżeli jej umysł jest spokojny, wówczas nie ma tam błędu. Lecz chociażby nawet jakaś osoba znajdowała się na zachodzie, jeżeli jej umysł nie jest spokojny, wówczas tkwi ona wciąż w błędzie. Oto osoba znajdująca się na wschodzie. Tkwi ona w błędzie i wzywa imię Amitabhy, poszukując narodzin w zachodnim raju. Oto osoba znajdująca się na zachodzie. Również tkwi w błędzie, ale gdzież może poszukiwać narodzin poprzez wzywanie imienia Amitabhy? Ludzie nieświadomi nie rozumieją swojej własnej natury i nie wiedzą, że kraina spokoju znajduje się wewnątrz ich własnego ciała i dlatego to pragną pójść na wschód lub też pragną pójść na zachód.
Ale dla osoby oświeconej wszystkie miejsca są takie same. Dlatego Budda mówi: bądź zadowolony i ciesz się, w jakimkolwiek byś nie był miejscu. Niech nic bezwartościowego nie wchodzi ani nie powstaje w twoim umyśle, panie prefekcie, a wówczas wejdziesz na drogę zachodniego raju, który nie jest daleko. Ale jeżeli będziesz hołubił umysł niecnotliwy, to choćbyś wzywał imię Buddy, trudno ci będzie się tam narodzić. Teraz chciałbym powiedzieć wszystkim uczonym i szlachetnym słuchaczom, że najpierw poprzez usunięcie dziesięciu rodzajów zła przebędziecie dziesięć tysięcy li, a następnie, kiedy usuniecie osiem błędów, przebędziecie pozostałe osiem tysięcy. Kiedy będziecie urzeczywistniać prawdziwą naturę w każdej myśli i będziecie stale praktykowali opanowanie, dostaniecie się tam w mgnieniu oka i w ten sposób ujrzycie Amitabhę. Jednym, co musicie zrobić, to praktykować dziesięć cnót. Tak więc, dlaczego mielibyście dalej dążyć do narodzin w zachodnim raju? Jeżeli nie położyliście kresu dziesięciu rodzajom zła w waszym umyśle, jaki Budda was powita? Ale jeżeli potraficie urzeczywistnić niepowstawanie myśli natychmiastowej doktryny, ujrzenie zachodniego raju zajmie wam jedynie chwilę. Ale jeżeli ktoś bez urzeczywistnienia wzywa imię Amitabhy, aby szukać drogi do narodzin w odległym kraju, jakże mógłby to osiągnąć? Ja i wy wszyscy możemy przybyć do zachodniego raju w ułamku chwili i zobaczyć go wprost przed naszymi oczami. Czy wszyscy chcecie widzieć? Wszyscy pełni szacunku powiedzieli, jeżeli możemy zobaczyć go tutaj, dlaczego mielibyśmy życzyć sobie przyszłego narodzenia się tam? Chcielibyśmy, aby wasza wielebność w swym współczuciu i wyrozumiałości zechciał odsłonić zachodni raj tak, aby wszyscy mogli go zobaczyć. Mistrz powiedział, fizyczne ciało każdej zwykłej osoby jest miastem, którego bramami są uszy, nos i język. Na zewnątrz istnieje pięć bram, a wewnątrz jest brama intelektu. Umysł jest miejscem, a własna natura jest królem, który zamieszkuje na podłożu umysłu. Kiedy jest tam własna natura, jest tam król. Kiedy ona odchodzi, odchodzi król. Kiedy się tam znajduje, umysł i ciało żyją, ale kiedy odchodzi, umysł i ciało zanikają. Stan Buddy pochodzi z kultywowania własnej natury wewnątrz nas. Nie poszukujcie jej na zewnątrz ciała. Kiedy wasza własna natura jest podległa ułudzie, jesteście zwykłymi ludźmi. Ale kiedy wasza własna natura jest przebudzona i czujna, jesteście Buddami. Posiadać współczucie i wyrozumiałość to być Awalokiteśwarą. Gotowość służenia i dobroczynność są zwane Mahastama Prapta. Żyć spokojnie to być Shakyamunim. Być zrównoważonym to być Amitabhą. Rozróżnianie twoje i moje to góra Meru. Błędne myślenie to woda oceanu, a namiętności to fale. Pragnienie krzywdzenia innych ja jest złym smokiem. Chciwość i gniew są czyśćcami. Głupoty i przywiązania są zwierzętami. Szlachetni i uczeni słuchacze, praktykujcie stale dziesięć cnót, a niebiański świat pojawi się.
Usuńcie rozróżnianie twoje i moje, a góra Meru zostanie obalona. Wyrzućcie błędne myśli, a ocean wyschnie. Uwolnijcie się z namiętności oraz zmartwień, a fale się uspokoją. Zapomnijcie o pragnieniu krzywdzenia, a ryby i smoki wymrą. Kiedy na terenie waszego własnego umysłu przebudzicie się ku naturze swoistości, rozbłyśnie tam wielka jasność promieniująca czysto i pogodnie przez sześć bram zmysłów i rozpraszając sześć sfer pragnienia. Kiedy własna natura promieniuje wewnątrz, trzy trucizny zostają natychmiast usunięte, czyśćce i wszystkie złe uczynki zostają od razu rozproszone. Rozumieć jasno w ten sposób, to co wewnętrzne i co zewnętrzne, nie różni się niczym od przebywania w zachodnim raju. Lecz jeśli nie praktykujecie tej dyscypliny, jakże moglibyście tam dotrzeć? Słysząc te słowa, wszyscy obecni wejrzeli natychmiast w swoją prawdziwą naturę i złożyli głębokie uszanowanie mistrzowi, chwaląc: zaprawdę, to jest cudowne. Uczyńmy wszechogarniający ślub, zaśpiewali, by istoty we wszystkich światach dharmy usłyszały tę naukę i bezpośrednio osiągnęły urzeczywistnienie. Mistrz powiedział: jeżeli chcecie praktykować, możecie to robić żyjąc ze swoją rodziną. Pójście do klasztoru nie jest rzeczą konieczną. Móc praktykować będąc razem ze swoją rodziną, to tak jakby się było mieszkańcem wschodu o czystym umyśle. Być w klasztorze, a jednak nie praktykować, to tak jakby się było mieszkańcem zachodu o złym umyśle. Umysł musi jedynie być czysty i spokojny i w ten sposób czyjaś własna natura znajdzie się w zachodnim raju. Prefekt Wei zapytał ponownie, w jaki sposób można praktykować żyjąc ze swoją własną rodziną? Chciałbym, abyś zechciał udzielić nam nieco pouczeń. Mistrz odpowiedział, mam dla was wszystkich wiersz o tym, co bezkształtne. Musicie tylko wprowadzić go w praktykę, a będziecie zawsze w tym samym miejscu, co ja. Tjoś będziecie w klasztorze, gdzie nauczam. Jednakże, jeśli nie wprowadzicie go w praktykę, to możecie ogolić swoje włosy i opuścić swoją rodzinę. Lecz jaką korzyść przyniesie to waszemu praktykowaniu dharmy? Wiersz brzmi następująco. Jeżeli umysł jest spokojny, jaka jest potrzeba przestrzegania wskazań? Jeżeli macie prawy umysł, jaki jest pożytek z praktykowania dhyany? Życie wdzięczności to osobiste opiekowanie się ojcem i matką. Życie wielkoduszności to równe współczucie dla przełożonych i podwładnych. Życie w szacunku to bycie w zgodzie zarówno ze starszymi, jak i z młodszymi. Życie cierpliwości to niesprzeczanie się, kiedy inni są w błędzie. Jeżeli wiercąc drewno potrafisz wydobyć ogień, to czerwony lotos z pewnością wyłoni się z błota.
To, co gorzko smakuje, jest w rzeczywistości uśmierzającym lekarstwem. To, co drażni ucho, jest właśnie szczera mowa. Gdy porzucisz błędy, nieuchronnie wyłoni się pradżnia, ale bronienie swoich braków odsłania podły umysł. Spędzajcie zawsze swoje dni na przebaczaniu i wielkoduszności, ponieważ osiągnięcie dharmy nie polega po prostu na dawaniu pieniędzy. Bodhi znajdziecie jedynie w umyśle, jaki więc pożytek z szukania tajemnicy na zewnątrz? Jeżeli słuchacie mojego nauczania i jesteście w zgodzie z jego praktyką, niebiosa znajdują się wprost przed waszymi oczami. Mistrz powiedział ponownie: szlachetni i uczeni słuchacze, konieczne jest dla was jedynie wprowadzenie tego poematu w praktykę, a osiągniecie wgląd we własną naturę i bezpośrednio urzeczywistnicie stan Buddy. Nie zwlekajcie z praktykowaniem dharmy. Wszyscy możecie teraz odejść, ponieważ wracam do Cao Qi. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, może przyjść i zapytać o nie. Wówczas prefekt Wei, jego urzędnicy oraz szlachetni mężczyźni i pełne wiary kobiety, którzy byli na zgromadzeniu, wszyscy osiągnęli otwarcie urzeczywistnienia, wierząc, przyjmując i przestrzegając praktyki. Przypisy. Przypis jeden. Cesarz Wu z Liang panował jako cesarz Chin przez okres czterdziestu ośmiu lat, od pięćset dwa do pięćset pięćdziesiąt roku na N w czasie dynastii Liang, która trwała od pięćset dwa do pięćset pięćdziesiąt sześć roku N S T R. Koniec przypisu. Przypis dwa. Cnota zasługi. Pierwszy z dwóch chińskich znaków oznacza zasługę, chwalebność, drugi cnotę, doskonałość moralną. W terminologii buddyjskiej ma to pewne specjalne znaczenia. Cnota zasługi mieści w sobie nie tylko to, że mają miejsce dobroczynne działania, bez jakiegokolwiek spodziewania się nagrody, ale również wewnętrzne zasługi, które mają związek z wyzwoleniem umysłu z wszelkich przywiązań, złudzeń i błędnych poglądów w celu osiągnięcia jego pierwotnego, czystego stanu jasności i spokoju. Jest to często mylone, jak robił to cesarz Wu, z bogactwem i cnotą. Jest to zwykłe spełnianie dobrych uczynków, z którymi jest związany pewien stopień oczekiwania nagrody. Ponieważ tą nagrodą jest zazwyczaj dobry los, jest to nazywane określeniem, które można przetłumaczyć jako cnotę karmiczną. Ale najważniejszym faktem jest to, że tym działaniom nie towarzyszy dyscyplina umysłu, nie mogą więc być one nazwane cnotą zasługi, która jest przedmiotem rozprawy patriarchy. Dla wyjaśnienia tych różnych kwestii posługujemy się raczej pełnym terminem cnoty zasługi niż po prostu zasługami, ponieważ ważnym jest, aby te różnice zostały jasno zrozumiane. Koniec przypisu. Przypis trzy. Poszukiwanie dobrego losu. Spełnianie dobrych uczynków, poprzez które ktoś poszukuje nagrody w swojej doczesnej egzystencji. Koniec przypisu. Przypis cztery. Amitabha.
Odnosi się do Buddy o nieskończonych doskonałościach. Jedną z tych doskonałości jest spokój umysłu. Był on zawsze kojarzony z Zachodem i stąd przyszła koncepcja zachodniego raju. Niektórzy wierzą, że powtarzanie jego imienia da pewne wsparcie w uspokojeniu własnego umysłu danej osoby. Rozszerzenie tej dyscyplinarnej pomocy prowadziło wielu ludzi do wiary, że samo stałe powtarzanie tego imienia spowoduje w rezultacie czyjeś narodziny w zachodnim raju. Oczywiście patriarcha wykazał błędność takiego rozumienia. Koniec przypisu. Przypis pięć. Zachodni raj ma ogólny związek z miejscem buddyjskiego nieba. Dosyć interesującym jest, że pochodzenie terminu wynikło z podróży Buddy na zachód, kiedy opuścił pałac dla poszukiwania i osiągnięcia oświecenia. Przebywał nadal na zachodzie, kiedy przemawiał, tak więc zachodni raj jest również synonimem osiągnięcia oświecenia lub osiągnięcia stanu Buddy. Koniec przypisu. Przypis sześć. Sravasti, starożytne miasto i królestwo o pięćset li na północny zachód od Kapilawastu, obecnie Rapet Mapet, na południe od rzeki Rapty. Uważa się, że znajdowało się w północnym Kosala. Jetavana była umiejscowiona w tym rejonie. Koniec przypisu. Przypis siedem. Dashakusiala, dziesięcioma rodzajami zła są zabijanie, kradzież, cudzołóstwo, kłamanie, dwulicowość, oszczerstwo, ordynarne wyrażanie się, chciwość, gniew, stronnicze poglądy. Koniec przypisu. Przypis osiem. Osiem złudzeń. Odnosi się to do ośmiu niewłaściwych lub stronniczych działań, przeciwieństwo ośmiu szlachetnych. Koniec przypisu. Przypis dziewięć. Dziesięć dobrych cech lub cnót definiowanych jest jako nieobecność myśli dziesięciu rodzajów zła. Patrz, dziesięć rodzajów zła. Dziesięcioma cnotami są również synowskie poświęcenie, braterstwo, lojalność, bycie godnym zaufania, życzliwość, wielkoduszność, oszczędność, skromność, zdecydowanie i stałość. Koniec przypisu. Przypis dziesięć. Avalokiteshvara, zwany również postrzegającym dźwięki albo elementy świata. Jest to imię współczującego bodhisattwy, Kuan Yin, często błędnie nazywanego boginią współczucia. Kuan Yin znajduje się po lewej stronie triady Amidy, podczas gdy Mahasthamaprapta znajduje się po prawej. Koniec przypisu. Przypis jedenaście. Mahasthamaprapta, pierwszy z dwóch chińskich znaków tej nazwy, oznacza bala, staman, potęgę, wpływ, władzę. Drugi aspekt okoliczności. Oba razem oznaczają ten, którego mądrość i siła sięga wszędzie. Mahasthamaprapta to jest wielka siła, która osiągnęła dojrzałość. Jest to również imię bodhisattwy po prawej stronie Amitabhy. Koniec przypisu. Przypis dwanaście. Shakyamunim. Shakya jest nazwą plemienia Buddy. Muni oznacza mędrca, tak więc Shakyamuni jest Budhą lub mędrcem z plemienia Shakyów. Był on synem Siddhodhany, władcy Kapilawastu na stokach wzgórz nepalskich. Jego matką była Maja, która zmarła, gdy Budda miał siedem lat. Był wychowywany przez jej siostrę Prajapati. Koniec przypisu.
Przypis trzynaście. Jeżeli chcecie praktykować, możecie to robić żyjąc ze swoją rodziną. To stwierdzenie oraz poemat o tym, co bezkształtne, który patriarcha następnie wygłasza, podkreślają fakt, że dana osoba może praktykować buddyzm nie przebywając w klasztorze, ponieważ w rzeczywistości buddyzm jest drogą codziennego życia. Ta zasada wydaje się być zapomnianą przez wielu ludzi i przez to powstało błędne rozumienie, że prawdziwym buddystą można być jedynie poprzez opuszczenie swojej rodziny. Patrz również rozprawa na ten temat w sutrze Vimalakirtiego. Koniec przypisu. Przypis czternaście. Dhyana, medytacja. Dhyana jest metodą medytacji, w której ktoś siedzi spokojnie, aż jego umysł stanie się cichy i spokojny. Celem jest zrozumienie i uprzytamnianie sobie najdrobniejszych myśli w swoim umyśle, aby zyskać równowagę, która może być zachowana do następnego dnia, oraz zyskanie większego wglądu w swoje codzienne czynności w celu ujrzenia, w jaki sposób każde wydarzenie może być bardziej dobroczynne dla innych. Koniec przypisu.